Dzień dobry, witam Was po przerwie pokojem Bożym bardzo, bardzo serdecznie. Nasz temat, temat dzieci w Biblii, temat Biblii i chrześcijaństwa w życiu dzieci chciałbym kontynuować. Dzisiejszy odcinek poświęcę trudnej, ale potrzebnej sprawie, jaką jest wychowanie. Zacznę od kontekstu biblijnego, a więc takiego fundamentalnego tekstu z listu do Efezjan, kierowanego do ojców właśnie, gdzie Bóg zwraca się i mówi: a wy ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu dzieci swoich, lecz napominajcie i wychowujcie je w karności dla Pana. To, <laughs> czy dzieci potrzebują wychowania, jest dzisiaj niezwykle dyskusyjne. W ogóle istnieje wiele postulatów, które jakoby twierdzą, że wychowanie takie, jakie otrzymaliśmy może my, jakie otrzymywano dawniej czy praktykowano, jest niepotrzebne, ponieważ dziecko samo w sobie jest dobre i dobrze wybierze tą swoją drogę życia. Niekoniecznie tak twierdzi Biblia. Ona głosi, że dziecko potrzebuje ukierunkowania, że dziecko przede wszystkim dlatego, że jest w świecie złym, narażone na wiele złych wpływów, potrzebuje otrzymać od rodziców impuls, który poprowadzi je do dobrego. I w tym kontekście Biblia głosi, że my, ojcowie, mamy zadanie, aby swoje własne dzieci wychowywać i to używając do tego kar. <laughs> O, jak to jest dzisiaj niepopularne. Wiele rodzajów kar jest już po prostu zakazanych. Natomiast Biblia mówi, że jest coś takiego jak karność, ponieważ jest ona elementem wychowania. I żeby to lepiej zobrazować, przytoczę dłuższy fragment z listu do Hebrajczyków, który rozjaśnia nam właściwie potrzebę karności, motywację i sposób, w jaki możemy, wychowując nasze dzieci, stosować karanie z miłości, z konieczności, z potrzeby. Czytamy o tym w dwunastym rozdziale listu do Hebrajczyków Biblii, gdzie mówi najpierw takie proste słowo dotyczące Boga, bo kogo Pan miłuje, tego karze i chłoszcze każdego syna, którego przyjmuje. Bóg kogokolwiek miłuje, tego wychowuje i to stosując kary. Kary rozumiane nie jako rozliczanie za jakieś grzechy, czy <laughs> rozliczanie na zasadzie, że za każdy zły czyn przychodzi konsekwencją, ponieważ konsekwencją za grzech jest śmierć, a więc gdyby Bóg tak nas wychowywał, nikt z nas już dzisiaj ani nie słuchałby, ani nie nadawał tego odcinka. Jednakże Bóg wychowuje nas, stosując i przyjemne, i nieprzyjemne konsekwencje wobec nas. I teraz czytamy o nas i naszych ojcach. Ponadto szanowaliśmy naszych ojców według ciała, chociaż nas karali.
Zatrzymam się. Wielu z nas doświadczyło na przestrzeni swego życia różnych wychowawczych metod, które udzielając nam nasi rodzice mieli na celu nasze dobro. Czy jesteśmy im za to wdzięczni? Myślę, że o ile nie było nadużyć, jakichś takich radykalnych nadużyć, to jesteśmy rodzicom wdzięczni za wychowanie. Mimo że z perspektywy dziecka nie wyglądało to przyjemnie. Czytamy dalej, czy niedaleko więcej powinniśmy poddać się Ojcu Duchów, aby żyć? Tamci bowiem karcili nas według swego uznania na krótki czas. Ten zaś czyni to dla naszego dobra, abyśmy mogli uczestniczyć w Jego świętości. Żadne karanie nie wydaje się chwilowo przyjemne, lecz bolesne. Później jednak wydaje błogi owoc sprawiedliwości tym, którzy przez nie zostali wyćwiczeni. A więc, drodzy słuchacze, jeśli jesteście rodzicami, myślę, że niełatwo wam jest podjąć decyzję o stosowaniu jakiejkolwiek dyscyplinującej wasze dziecko, wychowującej wasze dziecko kary, tylko dla dobra, tylko z konieczności. Wy to doskonale wiecie, że czynicie to z bólem serca, ale jednak, choć to jest bolesne, wyda w przyszłości błogi owoc, jak mówi Biblia. Z drugiej strony, drogie dzieci, przyjrzyjcie się waszym rodzicom, zauważcie to, w jaki trudny dla nich, bolesny i ciężki jest to obowiązek, kiedy muszą w jakikolwiek sposób was ukarać. Myślę, że doskonale to wiecie. Jednak wszyscy razem, uczestnicząc w tym procesie wychowania, czy to my jako Boże dzieci wychowywani przez Boga, czy też dzieci ziemskich rodziców, uszanujmy, doceńmy konieczność tego procesu, wychowujmy. Biblia zwraca się bezpośrednio do ojców, a wy ojcowie, wychowujcie wasze dzieci. I tutaj mówi, że my z kolei szanowaliśmy naszych ojców, chociaż nas karali czy wychowywali. A więc uszanujmy, doceńmy, postarajmy się zrozumieć. Chwilowo jest to bardzo trudne, ale z perspektywy czasu każdy doceni to, co nauczyło go żyć, doceni to, co nauczyło go wybierać i w jaki sposób rodzic czy wychowawca przy, przyłożył się, czy też przyczynił do twojego i mojego sukcesu, do tego, kim dziś jesteśmy. Przy okazji bądźmy wdzięczni za naszych rodziców, takich, jakich mieliśmy. Doceńmy ten fakt, dziękujmy Bogu, dziękujmy im, jeśli jeszcze żyją i mogą to usłyszeć. Drogie dzieci, doceniajmy to, co mamy, bądźmy za to wdzięczni Bogu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.